Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając, Finsight.pl Dzień dobry Państwu, jest czwartek, 2 lutego. Zanim zacznę podsumowanie sesji, dwa ogłoszenia. Pierwsze, jutro nie będzie liczby dnia, a zamiast nich zapraszam na wywiad z profesorem Krzysztofem Piechem. Będziemy rozmawiać o sytuacji na rynku kryptowalut, perspektywach bitcoina, a także o tym, jak uchronić się przed oszustami na tym rynku. Drugie ogłoszenie jest takie, że wybieram się na urlop w przyszłym tygodniu, więc w kolejnym podcaście liczby dnia słyszymy się w poniedziałek 13 lutego. A przechodząc do czwartkowej sesji, na rynki wróciła dziś zieleń i to naprawdę w mocnym odcieniu, wszystko dzięki wczorajszemu wystąpieniu Jeroma Pawela, które zostało przyjęte jako gołębie. WIG20 zyskał w czwartek 1,7% i wrócił nad poziom 1900 punktów, mWIG40 zyskał 1,1%, a S&P 0,4. Na szerokim rynku wśród spółek aż 54% zakończyła dzień na plusie, 31% na minusie. Obroty przekroczyły dziś 1,5 miliarda złotych, a na trzech spółkach przekroczyły 150 milionów, mowa o Orlenie, Allegro i KGHM. Wśród bluechipów liderem CD Projekt plus 5,4%, kurs akcji oddala się od średniej z 50 sesji coraz wyraźniej i jest coraz bliżej przebicia lokalnego szczytu na poziomie 153,5%. Najsłabszym bluechipem i jako jedynym na minusie dzisiaj w wig 20 była spółka Dino Polska, ale strata była niewielka, bo wyniosła 11%. W temacie bluechips dodam jeszcze, że wczorajsze nieoficjalne informacje o konsultacjach w sprawie podatku od nadmiarowego... Zysku spółek węglowych i naftowych, które pogrążyły m.in. notowanie JSW, zostały zdementowane. Ministerstwo Klimatu i środowiska nie prowadzi prac w tym zakresie. Taką informację podano dziś polskiej agencji prasowej. Co do indeksów branżowych, dziś liderem Wig gry, a najsłabszy Wig chemia. Pozytywne wyróżnienia wśród spółek, oprócz CD projektu także Allegro błyszczało dziś wśród blue chipów. Kurs akcji wzrósł o 5,1% i cena próbuje oddalić się od wsparcia na poziomie 30 zł. W MVG-40 wyróżniała się Ten Square Games, kurs akcji wzrósł o 7,3% przy obrocie ponad 14 milionów złotych i kurs wrócił do linii średniej z 50 sesji. Dodam w tym temacie, że dziś portal Sensor Tower podał informację, że szacuje przychody z portfela gier spółki w styczniu na kwotę 5 milionów dolarów co oznacza spadek o milion dolarów w ujęciu miesiąc do miesiąca, no ale jak widać rynek zareagował optymistycznie. Wśród średnich spółek mocne były dziś także Grupa Pracu i Intercars. W SWG u liderem kogeneracja plus 5,9%, cena długą białą świecą oddaliła się od, średniej, od średnich z 50 i 200 sesji, które utworzyły złoty krzyż. Nie jest to bardzo płynna spółka, ale na wykres warto zerknąć. I jeszcze w temacie zielonych wyróżnień Punk Pirates, plus 25,5%. Dziś była informacja o rozpoczęciu negocjacji w zakresie przejęcia podmiotu realiz realizującego projekty fotowoltaiczne. Można więc powiedzieć, że spółka na dobre zaczęła już proces przebranżowienia. Po czerwonej stronie mocy dziś yy, słabością raziła XTB, minus 3,1% przy prawie 73 milionach Obrotu, to była najsłabsza spółka w mwig 40 podała wczoraj po sesji szacunkowe wyniki. Za czwarty kwartał zysk netto spadł o 27,1% do 50 milionów złotych, czyli był poniżej konsensusu. Jak widać, no, rozpalone nadzieje inwestorów zostały dziś nieco ostudzone. W swig najsłabszy był Kognor, który stracił 4,8%. Wygląda na to, że trwa tutaj faza schłodzenia po tej silnej fali wzrostowej z ubiegłego miesiąca. Na rocznym maksimum notowań na GPW znalazło się dziś aż 14 spółek mowa między innymi o Kruku, Timie, Aileron, Ote Logistics, Santanderze czy Synektiku. Natomiast na co najmniej rocznym minimum były trzy podmioty: Laboprint, RafaMed i Winvest, a więc pod względem tej statystyki 14 do 3. Dla byków. Na New Connectie znów błyszczał Sun Dragon, dziś jako jedyny na małym parkiecie przekroczył obrót w wysokości 1 miliona złotych, a kurs akcji poszybował w górę o 10,9%. Po więcej tego typu statystyk zapraszam jeszcze dziś wieczorem na finsight.pl i raport z sesji. Jak wyglądaliśmy w czwartek na tle zagranicy. Dziś na giełdach europejskich dominowała zieleń. Zwyżki na wielu indeksach przekraczały wyraźnie 1%. DAX zyskiwał po południu nawet 2% i był razem z WIG 20 w czołówce tabeli głównych indeksów. Na minus wyróżniały się dziś tylko rynki skandynawskie i ukraiński. Na Wall Street SP 500 wzrósł wczoraj o 1% w reakcji na konferencję szefa Fedu. Optymizm dziś nie wygasł, i na otwarciu czwartkowej sesji indeks dołożył kolejne ponad 1%, rosnąc w tym momencie do poziomu 4183 punktów, a mamy godzinę 17:23. To jest, co warto odnotować, najwyższy poziom od sierpnia 2022 roku. Na wykresie indeksu średnie z 50 i 200 sesji utworzyły formację Złotego Krzyża. A więc sygnał zmiany trendu na wzrostowy, sygnał przesilenia nabiera coraz większej mocy. Dodam jeszcze, że Nasdaq zyskuje w tym momencie 2,9% i także jest już wyraźnie powyżej tej umownej granicy hossy w postaci średniej z 200 sesji. Jeszcze w temacie Wall Street. Akcje Facebooka podrożały o ponad 20%. To reakcja na raport wynikowy, który został opublikowany wczoraj. Choć zyski za czwarty kwartał były o 22% niższe od oczekiwań, to prognozy... Yy... Na poziomie przychodów zostały przebite, a do tego spółka podała optymistyczne oczekiwania na ten kwartał. Także to sprawie, sprawiło, że akcje mocno dzisiaj zyskują. Najważniejsze dane makro dnia. Oczywiście wczoraj w centrum uwagi był Fed, i dzisiaj miał on przełożenie na rynki europejskie. I zgodnie z oczekiwaniami podniósł on stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Decyzja była jednogłośna, a w komunikacie pojawiła się wzmianka o malejącej presji inflacyjnej. Jerome Powell w, swoim, w, swojej, w swojej konferencji nie zapowiedział końca cyklu podwyżek, ale nie było w, podczas jego wystąpienia żadnych jastrzębich akcentów, a za to wspomniał o początku procesu dezinflacji. No i to wystarczyło, by rynki akcji zareagowały wyraźnymi zwyżkami. Dziś Europejski Bank Centralny i Bank Anglii zgodnie z oczekiwaniami podniosły stopy procentowe o 50 punktów bazowych. Christine Lagarde była podczas swojej konferencji mniej przekonująca. Niż wczoraj Paweł najpierw zapowiedziała podwyżkę w marcu o 50 punktów bazowych, a potem pod naporem pytań mówiła, że nie wyklucza innych wartości, nawet plus 25 punktów bazowych. No i to spowodowało w drugiej części sesji lekką nerwowość. Jeszcze w temacie makro dodam, że po południu napłynęły dane z USA. Zasiłki dla bezrobotnych 183 tysiące było tych zasiłków, prognoza 200 tysięcy, więc po raz kolejny mamy e, lepsze od oczekiwań. Odczyty zamówienia w przemyśle w grudniu wyniosły plus 1,8% przy prognozie 2,3%, a więc to był nieco gorszy od oczekiwań odczyt. Na rynku walutowym zgodnie z oczekiwaniami była podwyższona zmienność. Kurs euro do dolara mocno się rozbujał właśnie dzięki bankierom centralnym. Gołębi Powell sprawił, że euro podrożało wczoraj do poziomu 1,1%, no a dzisiaj niezdecydowanie Christine Lagarde sprawiło, że notowania schłodziły się do 1,09%. W relacji do złotego, dolar wczoraj wyznaczył nowy dołek trendu tuż powyżej poziomu 4,27, a dziś rósł do 4,29, trochę korygując ten spadek. Euro wahało się dziś między 471 i 468, frank stabilizował się przy 471, a funt spadł do prawie 5,25. No myślę, że fani rynku Forex i kontraktów na waluty mieli naprawdę sporo, ee, sporo pracy i emocji. Na rynku surowców także emocji nie brakowało. Ropa WTI wczoraj wieczorem spadła o 3%, dziś po południu taniała o ponad 1%. Kurs oscylował przy 75 dolarach, a więc poniżej średniej z 50 sesji. Ten sygnał zmiany trendu, o którym ostatnio wspominałem zmiany trendu na wzrostowy no, znów się oddala, więc tutaj na ropie robi się bardzo ciekawie. Złoto po wczorajszej konferencji szefa Fedu wzrosło nawet do 1950 dolarów za uncję, ale dziś cała ta zwyżka została zniesiona i po południu za uncję płacono już 1926. Na rynku towarów wyróżniał się dziś sok pomarańczowy i to warto nadmienić. Kontrakty rosły po południu o ponad 5%. Rynki kryptowalut także skorzystały na wczorajszym głębim wystąpieniu szefa Fedu. Bitcoin rósł nawet do 24250 dolarów. Dolarów, Ethereum nawet do 1696. Kapitalizacja coraz bardziej oddala się od bariery 1 biliona dolarów. Na zakończenie dodam, że jutro mamy szereg odczytów PMI dla sektora usług w wielu gospodarkach europejskich. Po południu poznamy comiesięczne dane z amerykańskiego rynku pracy, czyli tzw. payrollsy, a także usługowe raporty ISM i wskaźnik PMI. Trwa sezon wynikowy na Wall Street. Jutro raport pokaże m.in. Starbucks. I tutaj stawiam kropkę. Zapraszam na jutrzejszy wywiad z profesorem Krzysztofem Piechem, a my w podcaście Liczby Dnia słyszymy się dopiero 13 stycznia. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.